Dlaczego jedne kobiety akceptują swój wygląd i korzystają z życia, a inne wstydzą się go tak bardzo, że odmawiają sobie związku, seksu i chowają się po domach? Cześć, jestem Voca Ilnicka, autorka kursu akceptacji ciała, od ponad 10 lat redaktorka portalu Seksualnosc-Kobiet.pl i autorka bezwstydnej książki o ciele i seksie Uniesienie spódnicy. Witam Cię w mojej nowej serii Akceptacja ciała już sobie nie odmawiam. Czego sobie nie odmawiam? No właśnie radości z życia, korzystania z życia. Ta seria ma Ci pokazać, jak zaakceptować swój wygląd, żebyś już teraz, bez zmieniania ciała, mogła korzystać z życia tak bardzo, jak tylko o tym marzysz. Pewnie myślisz, że aby być szczęśliwą, musisz mieć super wygląd. I bijesz głową w mur, bo masz ciało, jakie masz, a ono nie wygląda tak jak z reklam. Ale związki, seks czy wakacje w bikini nie wymagają tego, aby mieć idealne ciało, tylko tego, aby dobrze czuć się w tym ciele, które mamy, czyli po prostu zaakceptowania swojego wyglądu. To bardzo proste, chociaż wielu ludziom trudno uwierzyć, że tak po prostu jest i że tym czynnikiem, który jest magnesem na innych, który sprawia, że jesteśmy atrakcyjne, niekoniecznie jest nasz wygląd, ale to, jak się w ciele czujemy. Ludzie mają dość marud i narzekaczy i szczerze współczuję tym facetom, którzy ciągle muszą wysłuchiwać: no ale powiedz mi, jestem brzydka, jestem gruba, no powiedz. I wiesz, tego zaprzeczania, bo przecież chodzi o to, żeby facet zaprzeczył. Pokażę Ci, dlaczego nie musisz zmieniać swojego wyglądu, aby już teraz dobrze poczuć się w swoim ciele, uprawiać seks bez zahamowań i przy zapalonym świetle. No ale spójrzmy na rzeczywistość, która nas otacza. Już małe dziewczynki nie akceptują swojego ciała. 40% dziewczynek w wieku od 5 do 9 lat mówi, że chciałyby wyglądać szczuplej, a 30% trzecioklasistek martwi się tym, że będą grube. Żyjemy w świecie, w którym 50% kobiet, według naukowców, ma negatywną globalną ocenę swojego ciała, a aż 90% młodych kobiet mówi, że nie lubi przynajmniej jednej części swojego ciała. Widać więc, że zaakceptowanie ciała nie zawsze jest takie proste w dzisiejszym świecie, tym pełnym idealnych sylwetek komputerowych i filtrów na każdą okazję. To wymaga swoistych wyzwań. Trzeba się skonfrontować z naszymi przekonaniami, nawykami, tym, co myślimy o swoim ciele i tym, co do niego czujemy. A to może być bolesne.
Ale na pewno się opłaci. Wiele osób myśli, że nie akceptuje swojego ciała, dlatego że z tym ciałem jest coś nie tak. Sądzimy, że aby zaakceptować ciało, musimy je najpierw zmienić. W tym wideo pokażę Ci, dlaczego takie myślenie jest błędne i że to nie z naszymi ciałami jest coś nie tak, ale z takim sposobem myślenia jest coś nie tak. To nie ciało jest problemem, chociaż łatwo to ciało winić, no i niektórym się to opłaca. Komu? Na przykład biznesowi. 85% wydatków na kosmetyki generują kobiety. Tylko w 2015 roku Amerykanki wydały ponad 60 miliardów dolarów w branży kosmetycznej, a 8 miliardów poszło na same kosmetyki. Ładne pieniądze, nie? Z danych Amerykańskiego Towarzystwa Chirurgii Plastycznej wynika, że od 1997 roku ilość zabiegów przeprowadzanych na Amerykankach wzrosła o, uwaga, 538%. A tylko w 2015 Amerykanki wydały ponad miliard dolarów na powiększanie piersi. Opłaca się. Komu jeszcze? Między innymi ludziom, którzy chcą Cię kontrolować. Wiesz, strategia skrytykuję Cię i pochwalę jest bardzo dobra. Ona jest niezwykle skuteczna, kiedy chcesz wpłynąć na czyjś nastrój i zachowanie. Jeśli powiem, że jesteś brzydka, prawdopodobnie będziesz chciała zrobić wszystko, żeby zasłużyć na pochwałę. No i komu jeszcze się może opłacać? Tobie, jeśli nie chce ci się pracować nad sobą. Dziwne? No ale zobacz. Jeśli na swój wygląd zrzucasz wszelkie swoje niepowodzenia i porażki, to naprawdę możesz cały dzień oglądać seriale, bo przecież nic nie poradzisz. Inni ludzie czytają książki, chodzą na kursy, chodzą na terapię i pracują nad sobą, a ty masz święty spokój, bo to twoje ciało jest winne. To skąd się bierze nasza nieakceptacja ciała? Naprawdę wyglądamy tak beznadziejnie? Podam Ci tu tylko kilka czynników, które uznałam za najważniejsze, a więc po pierwsze media. Non-stop oglądamy coś. Filmy w kinie, w internecie, gazety, billboardy, reklamy i tam jest bardzo dużo nierealistycznych ciał. I my często wiemy, że prawdziwy człowiek tak nie wygląda i co z tego, że to wiemy, kiedy obraz, który dostajemy, jest silniejszy od tej wiedzy i tak porównujemy się z nierealistycznymi ciałami, z tą wirtualną rzeczywistością. No i nasze ciała przy tych wspaniałych zrobionych w komputerze wyglądają gorzej. Kolejną sprawą jest nasze otoczenie. Żyjemy w świecie, w którym pewną normą jest krytykowanie ciała. My krytykujemy nasze ciała, inni ludzie krytykują swoje ciała, nasza mama krytykuje siebie, nasze koleżanki siebie i my uczymy się, że bycie kobietą to jest takie właśnie narzekanie, to jest takie wieczne niezadowolenie z ciała. Doktor René Engeln, autorka książki Obsesja Piękna, podaje, że Jest pewna norma nakazująca kobietom krytykowanie siebie. Jeśli któraś się wyłamuje i mówi, no nie, ja akceptuję swoje ciało, to ludzie mogą ją uważać za próżną i egoistyczną, bo jak kobieta może mówić takie rzeczy? Przecież kobieta musi być niezadowolona i żebrać o komplementy i akceptację innych. Więc jeśli non-stop przebywasz w takim środowisku, krytykujesz swoje ciało, zaczynasz wierzyć w to, że twoje ciało jest beznadziejne i nigdy ci się nie spodoba i nigdy go nie zaakceptujesz. Kolejnym czynnikiem jest brak pozytywnych wzorców. No bo znasz kogoś, kto naprawdę akceptuje swoje ciało, kto na nie nie narzeka, kto nie mówi, nie idzie mi z dziewczynami, bo mam małego, albo nigdy nie będę mieć faceta, bo jestem taka brzydka. Jeśli nie masz wokół siebie ludzi, którzy akceptują swoje ciała, to skąd w ogóle masz wiedzieć, że taka akceptacja jest możliwa? No i przechodzimy do punktu czwartego, czyli do braku umiejętności. Kto Cię uczył, jak akceptować Twoje ciało? W jaki sposób? Co Ci mówił? No weź, pokochaj swoje ciało. No i co? Pokochałaś? Zadziałało? A może ktoś Ci mówił komplementy? I co? Wierzyłaś w te komplementy? Prawdopodobnie nie, bo jeśli masz bardzo zły obraz swojego ciała, będzie to działać wręcz przeciwnie. Komplementy mogą Cię wprawiać w popłoch. Ludzie stosują takie metody, bo nie znają innych, skutecznych metod. Ja Ci je niedługo pokażę. Chcę Ci powiedzieć, to nie z Twoim ciałem jest coś nie tak, to ze światem, który nas otacza, jest coś nie tak i z naszą postawą wobec ciała, naszymi myślami, naszymi nawykami, ale to jest coś, co można zmienić w miarę szybko i skutecznie. Wiem, że to działa, bo po latach prób i błędów i męczenia się w upał w rajstopach, dałam sobie w końcu pozwolenie na to, żeby zaakceptować swoje ciało i wypracowałam przez lata metody, które zadziałały. Dzięki temu otwarły się przede mną wszelkie baseny, plaże, plaże nudystów i długie spodnie zamieniłam na krótkie sukienki. Stało się to wtedy, kiedy zrozumiałam, że moje ciało jest dla mnie, a nie po to, żeby sprawiać innym ludziom estetyczną przyjemność. Potem zaczęłam uczyć akceptacji ciała. Jedna z moich klientek, Kaśka, powiedziała mi takie zdanie. Wow! Przez 30 lat nie wiedziałam, jak to zrobić, a dzięki Twojej pomocy, dzięki Twoim metodom zaakceptowałam swoje ciało w 5 tygodni. Polubiłam swoje odbicie w lustrze, kupiłam sobie strój kąpielowy, zaczęłam chodzić na basen i powiedziałam nie, nie będę już więcej rezygnować z życia, będę się bawić, I powiedziała mi także, że jej związek partnerski wszedł na nowy poziom i że kiedy zaakceptowała swój wygląd, zmieniły się pozytywnie także inne rzeczy w jej życiu. No i chcę podkreślić to, że wiesz, ona nie zaczęła nagle więcej ćwiczyć albo mniej jeść. Nie, ona naprawdę zmieniła sobie tutaj coś w głowie, swoje nawyki, swoją postawę, swoje myśli. Jesteśmy w stanie to zrobić. Więc widzisz, nie musisz się chować po kątach, nie musisz już sobie odmawiać przyjemności. Możesz dołączyć do tych kobiet, które akceptują swój wygląd i korzystać z życia już teraz. Wierzę w Ciebie i wiem, że możesz. Teraz, gdy już wiesz, że zmiana myśli i nawyków i zaakceptowanie ciała leży w Twoich możliwościach, pewnie zastanawiasz się, no ale jak to zrobić? I to powiem Ci w następnym wideo. Zanim skończymy na dziś, chciałabym Cię prosić, żebyś napisała tutaj w komentarzu pod filmem, czego nowego się dowiedziałaś ode mnie. Z chęcią dowiem się też czegoś o Tobie. Jak Ty się dzisiaj masz ze swoim ciałem? Jak zmieni się Twoje życie, kiedy je w pełni zaakceptujesz? Zostaw swój komentarz poniżej, przeczytam wszystkie i odpowiem na tyle, na ile zdołam. A jeśli uważasz ten film za pożyteczny, wrzuć go na swoje kanały i poślij go swoim znajomym.